Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapewne nieraz podróżując autem żałowaliście, że nie posiadacie urządzenia, które mogłoby monitorować to, co dzieje się przed Waszą przednią szybą. Jest z nami w studiu pan Rafał. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Ty uzbroiłeś się w takie urządzenie i to nie byle jakie, bo jest to kamera samochodowa firmy vordon, dokładnie model DVR069D, tak?
Tak, dbam o zdrowie i bezpieczeństwo swoje i swojej rodziny, dlatego wychodzę naprzeciw sytuacjom, które mogą zdarzyć się na drodze i uzbroiłem się w taką oto kamerkę.
Więc dbasz też o portfel, ponieważ z tego co wiem, ten sprzęt nie jest wygórowany cenowo.
Zdecydowanie nie zapłaciłem za niego dużo, a jestem zadowolony z jego jakości. Zarówno z jego parametrów technicznych, jak i estetycznego wyglądu i tego, że można go umiejscowić w każdym tak naprawdę miejscu w samochodzie.
A powiedz mi, co zrobiłeś zaraz po tym, jak zamontowałeś to urządzenie w swoim samochodzie?
Przede wszystkim musiałem przeprowadzić jazdę próbną i zobaczyć, jak to urządzenie działa. Byłem zaskoczony jego funkcjonalnością. Bardzo podobało mi się to, że bardzo łatwo można obsługiwać to urządzenie. Kamera jest bardzo intuicyjna i moja żona także bardzo szybko się jej nauczyła.
Powiedz, wrzuciłeś do internetu to nagranie?
Do internetu nie publikowałem tego nagrania, zostawiłem je dla siebie, ale faktycznie jest ono gdzieś na dysku.
Ale jesteś świadomy, że taka opcja wchodzi w grę?
Oczywiście.
Świetnie. Powiedz mi, dlaczego poleciłbyś to urządzenie swoim znajomym?
Przede wszystkim dlatego, że jest zgrabne, funkcjonalne, ma naprawdę bardzo fajne parametry techniczne. Wszystko zapisuje się na kartę SD, jest łatwe w obsłudze, przystępne cenowo i tak naprawdę dla każdej rodziny.
A co sądzisz o firmie, która oferuje aż 36-miesięczną gwarancję?
Jest to bardzo, bardzo korzystna rzecz dla każdego potencjalnego kupca. Gwarantuje ona dużą swobodę i bezpieczeństwo zakupu.
To trochę tak, jakby producent był pewien, że to urządzenie jest niezawodne.
Dokładnie tak.
Moi drodzy, wy się o tym oczywiście przekonajcie. Wystarczy zaopatrzyć się w kamerę samochodową firmy vordon.